Hej, hej, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć Wam o Mistrzach RNG, czyli firmie Blizzard, która stosując w karciance, która sama w sobie jest grą o dużej losowości, stosuje jeszcze dodatkowe modyfikatory losowości RNG, czyli generatora liczb losowych. Po prostu w sposób taki, że każda karta ma też losowy, prawie każda karta ma jakby losowe działanie. Istnieje bardzo dużo takich kart w tej grze i chciałbym Wam to dzisiaj pokazać w odcinku. Zapraszam.
Medivh kontra Gul'dan! Twoja dusza będzie moja!
Niech rozpocznie się gra.
Tutaj mamy dobry przykład, że losowość w tej grze występuje nie tylko w momencie takim, kiedy rozdają karty i dobieramy po jednej, ale na przykład mamy takie zaklęcia jak rzuć na wrogów zaklęcia maga o łącznym koszcie 20 punktów many, ale nie mamy do tego dostępu, jakie to będą zaklęcia, to będą totalnie losowe zaklęcia. Mamy odkryj dwa smoki, no to odkrywamy po prostu dwa losowe smoki z gry i odkrywamy zaklęcia, czyli kosztujące 3 lub mniej i się ich uczymy, to znaczy cała ta mechanika odkryj to jest dodatkowe RNG. Więc generalnie to jest tak, że mamy bardzo dużą losowość w grze, którą musimy po prostu wykorzystać w taki sposób, by wygrać, tak? Ale niestety niekiedy nie mamy na to wpływu, czy przegrywamy, czy wygrywamy, bo jeśli używamy za dużo takich kart losowych, no to możemy się źle bardzo urządzić. Przykładowo tutaj mamy czar za 0 i za 10 punktów many. No i mamy takiego barbarzyńska czarodziejka, tak? No i ona zamienia koszt po jednym losowym zaklęciu z ręki każdego gracza. I jak ja ją rzucę w szóstej turze, a nie wykorzystam monety, to niekoniecznie zmieni mi ten czar, koszt tego czaru, tak jakby.
Ciekawe.
Więc tutaj jest,
Spocząć na laurach.
że zagramy tak. Czas nam tutaj ucieka. Być dobre. Mamy drogę z czary, więc będziemy rzucać tą barbarzyńską czarodziejkę naga. Jest naga, to nie jest naga. Zobaczymy, co będzie. O! Jakaś legendarna karta, spoko. Zobaczymy, co grać. Ale postaram się wam w tym odcinku pokazać, jak bardzo losowość kart, które zagramy, wpływa też na wygraną. I oczywiście mam nadzieję wygrać.
Nie wrzuca tego sterunku na port. Płomienny chochlik by go zabił na
Jestem o 7 ruchów do przodu.
robić inaczej. No i potajemnie kontrowane właśnie. To też jest teraz zgaduj zgadula, czy skontruje nam stronnika, czy skontruje nam zaklęcie, którego po prostu użyjemy. Możemy ze stronnikiem.
Jestem o 7 ruchów do przodu.
Innych opcji nie mamy. Też stronnika mu skontrujemy. On, widzę, kontruje zaklęcie, więc wiemy teraz, że ciężkich zaklęć nie ma co rzucać.
Gotowe.
Musimy poczekać na jakieś małe. Może będzie kontry. Będzie niezłe. Lokalizację też gra.
Tych książek już nic nie uratuje.
Okej. A, dobra. Przewidział nas. Oko. Teraz przez chochliki. No, bardzo. Powiem. Zaklęcie. Proszę mu zabijemy tego orka. Nie chcemy, żeby nam robił zaklęcie. Bardziej tego zaklęcia.
Kto nam przeliteruje Zinashari?
Chodź.
Kto się zgłosi?
Chodź. Takie coś za jeden. Ciekawe, czy to zaklęcie zostanie skontrowane. A nie zostało skontrowane.
Marna próba.
To nie zaklęcie, tylko okrzyk bojowy. A, ciekawa mechanika.
Gotowe.
Grajmy, możemy jeszcze wymienić koszt zaklęcia. Mam nadzieję, że stanie wtedy. On ma jakieś tam zaklęcie po dwa. Jeden wymienił. Dobrał coś. Kurczę, ale wymienia te karty w tej, a w tej nimi wachluj. To jest ta wymiana, to jest jedna z mechanik, która powoduje to, że te RNG troszkę ograniczamy. Tak jak mówię, no nawet zmodyfikowane to jest mistrzem w tym, żeby robić losowość.
Naprawdę dużo losowości w tym, co oni robią. No dobra, on kontruje zaklęcie jednak. No to co, będziemy musieli jednak coś rzucić kontrowania. Za 4 potem nic nie zagramy niestety. No więc zostawmy sobie prowokację, żeby nas nie poobijał tak na twarzy. O, za 1, super. To był dobry cios dla niego. Gorzej, że ma raz, dwa, trzy chochliki. To nam dodawał tutaj 3 plus 3, więc tego zabije, prawda? Strzał. Okej, mamy jednego wrogów, więc coś z nim zrobić. I zrobimy, mam na myśli, kontrolował, super. Tu zadamy na pewno 2. Teraz myślę, czy go tutaj zablokować tym. Trzeba będzie niestety go zablokować tym. Bo nie mamy co ryzykować tego RNG. Tutaj sobie po prostu te 8 miecza zablokujemy i niestety staniemy za 4 przynajmniej do 11. Ale za to to zaklęcie, które rzuci ten miot pomoru, no jest liczone jako droższe, więc to zaklęcie, ten okrzyk bojowy, powtórz ostatnio rzucone przez ciebie zaklęcie o koszcie 5 lub wyższym C ciała na nie i walnie drugi raz mu posuwa wszystkie te chochliki. Zaraz zobaczymy. Bardzo źle czy nie. No, sobie tylko ten czas wytoczę te tutaj szkielety nasze. No i taki plan. <laughs> Brakuje mi tylko jakichś auć. Ale tak i tak niestety. No, możemy się z nimi pobić. Tak, robimy tak jednego, drugiego, trzeciego, super, tego, tego.
Dostaniemy jeszcze dwa. Robimy sobie posterunek. Teraz niech się buja z tym. Od razu, ale dałoby się coś dostać, jakiś auć.
Co ty wiesz o śmierci? Pozwól, że cię dokształcę.
Trochę nas uderzy. Dałoby się dostać pancerz, więc musimy tego zagrać. Tutaj. Jakiś. No grubo, grubo. O rany. 4, 10, nie? Dobra, my to musimy zabić tak i tak. To możemy zamrozić. Ale urośnie nam jakiś taki duży grzyb, który chcemy.
Chcesz sprawdzić swój intelekt w walce?
Bronimy się trochę. Komu dwa? Ale chyba będzie. A nie. Niech go nie przyzna w końcu. Okej, mamy 12 życia. O trochę więcej. I szczeliny, super. Dali karty. Też losowo je dobiera tutaj. To wymiana, no. Grubo.
Czemu mnie wzywasz?
Ale mam pomysł. Przemienimy mu stronnika w meduzę i walniemy mu mocą specjalną po wszystkich. Albo nie. Bo po prostu tym i tym. Może naszego jednego za 4-1 i Kings. Tak.
Dziękuję za twoją służbę.
O wow. Nieźle wbił. Wyczaskiwał sobie stronników trochę. A nie, ułatwił po jednym. A. O, to też jest dobre. Fajnie. To plus to. M. Kryjemy, nie? Nie chcemy, żeby się liczył.
Już ja im pokażę! Ej, ale nie wszystkim naraz!
A?
To jest dobre. Bardzo fajna sprawa. Bo mamy zamrażanie celu. I weźmiemy ten. Aha, wtedy to będzie za 3, a tamto zamrażanie 3 na 3.
Słońce zachodzi.
I weźmiemy te smoki, bo nie są potrzebne. O, to jest dobre. To jest RNG, który chcę pokazać. W stanie zaklęć łączną sumę 20 punktów many. Czyli robimy tego.
Pochłońcie ich, moje cudeńka!
O, Geronimo robimy. Ta by była dobra, gdybym to. I co, nie mamy możliwości rzucić jakby jakiegoś znowu obszarowego spela, który tylko, no ten jest obszarowy, ale czy tylko zamrożonych, to zamraża tylko jeden cel, więc od tego albo tego na przykład.
Jeśli moje obliczenia są prawidłowe...
Więc zrobimy Geronimo.
Niech ktoś ich sprowokuje!
Tak, tego zamrozimy też. Wiesz, zobaczymy, może przegramy, ale RNG jest o 1, dobra.
Przypomnę ci, z kim masz do czynienia!
1, okej, 2, spoko. O, solidna Libi, bardzo dobry start. Żyjemy. 2. Nie to chciałem, ale wow, studnia smoczy.
Słońce zachodzi.
Perfekt. No i dostaniemy 2 twarz obrażeń. On ma 3 karty. To istnieje duża szansa, że bijemy tymi szkieletami. Albo i nie. Zobaczymy. Tak. U mnie sekret za kimś większym. O, przed tym na przykład obronić. Nie wszystko naraz. On jeszcze musi podostawać właśnie damage na twarz. Chyba on myśli, że tu nie dostaję bohater wcale obrażeń. Atakował w twarz. No nie wiem, a może chce się po prostu pozbyć.
Jeszcze trochę i skończą mi się karty.
<clears throat> Te straszliwe fabryki no będą straszne do usunięcia. Musimy szukać rozwiązań technicznych tutaj.
Och, tych książek już nic nie uratuje.
Losowo właśnie, bo zapełni nam rękę losowymi kartami. Możemy jeszcze powtórzyć to ewentualnie.
Okej, coś. Jeden <laughs> punkt obrażeń. Okej. O, kradzież życia. To jest bardzo dobre.
Tej zamieci nie zatrzymasz.
My. A, jeszcze sobie niestety mniej leczę życia, no ale okej.
Kto mi ukradł wszystkie karty?
O, koleś jest bez kart. Ma 7 kart, żeby pokonać. My czy nam zepchnie, czy nie. No tego nie zrobimy na pewno. Ojej. No i to jest coś, na co ja liczyłem, to znaczy tak, robimy tak. Zamrażamy tego kolesia i niszczymy go, nie? Nie ma innej opcji w ogóle. Gramy sobie mrożenie, żeby podleczył. Jak jest nieźle podleczony jak ciebie, to musimy go w twarz uderzyć, żeby szybciej życie leciało, nie? Chociaż on tutaj będzie się przygotowywał. Tutaj życie. Jak tu ogarniasz?
Nikomu nie zaszkodzi.
Na górnej półce mam coś ekstra.
Grubo, grubo. Na 8, 6 obrażeń. To nie. No.
Przymrożę ci.
3. Ała.
Kto mi ukradł wszystkie karty?
Nieźle.
Kto nam przeliteruje
Szukajmy czegoś, co...
Kto się zgłosi?
Próbujemy to, nie? Auć. Aż tak. Daje naprawdę spory damage. Mamy jego trzy karty.
Nieźle jak na ciamajdę.
Nie.
To nie jest moje ostatnie słowo.
Dobra, poddał się. Widzicie, losowe, nie? Ostatnie zaklęcie, no nie przewidziałem, że to będzie tak klątwa, no ale trudno. Mamy jakieś rzeczy zaliczone, więc dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do następnego odcinka. Cześć Wam.